Na Rusinowej.
Rusinowa Polana. Idziemy na gęsią szyję. Widzę to. To nie będzie łatwe. Damy radę. Uff, się zdyszałam maksymalnie. Co mówisz? No, na pewno. I tak już jesteśmy wysoko.
To tak jak na Skrzyczne.
Uff, bajer. Pogoda dopisała. Forma jest. Wszystko jest. Jest szczęście. Jest cudowne życie i piękny świat. Nie poddajemy się, idziemy dalej. Zadyszana jestem, ale i tak warto dla tych widoków. Pięknie. Po prostu pięknie. Zatyka dech w piersiach to wszystko. Jaka natura jest niesamowita. Tatry. O, zajebiście. Jest obłęd. A ta góra, o tam? Tam, o to, to co to?
Wiesz co? Nie wiem skąd.
Hałda.
Nie wiem, musiałabym na mapie sprawdzić, bo to się gówno.
<laughs> Hołdy. <laughs> Pięknie to. Dobra, ciśniemy pod górę.